Poznaj trzy cechy, które przyciągają klientów. Po pierwsze, widoczność. Klient jak Cię nie widzi, to od Ciebie nie kupi. Proste. Dlatego staraj się być tam, gdzie klienci najczęściej są, czyli gdy scrollują TikToka, Instagrama bądź szukają czegoś w Google. 2. Charakter, czyli Twoja firma musi być jakaś. Klienci kupują jakieś emocje. Możesz bawić się stylem. Może to być ironia, humor, minimalizm. Znajdź swój klimat i się go trzymaj. Po trzecie, wartość. Czyli nie sprzedawaj samego produktu bądź usługi, tylko to, co zyska klient po kupieniu Twojego produktu. Spokój, relaks, zabawę. Coś jak Labubu, gdzie sam moment otwierania paczki to już jest jakieś doświadczenie. Widoczność, charakter i wartość budują Twoją markę nawet organicznie, ale bez nich nawet reklama nie zadziała. Musisz być w postach, na stories, a reklama daje porządnego kopa i dociera szybciej i szerzej. Zajmij się tymi trzema cechami, a my zajmiemy się całą resztą, konfigurując Twoją reklamę.